Widzowie, nagrywam Brawl Stars. Będziemy nagrywać tylko 3 rundki dzisiaj, no bo no po prostu tak, nie? Może w następnym odcinku nagramy 6. I może nagram z moim... No, z moim bratem Wiktorem. No, jakby to powiedzieć, kolega, brat, nie wiem. Aha. Może nagramy 4, ale nie wiem, nie jestem pewien. Ja w ogóle zaraz będę miał Max. Max jest... Dobra, ale mi się Max nie podoba. Może komuś, ale mi nie. Ale zbieram. No. O, ktoś ma Max. <clears throat> Ale się trafiło. No i co ono tu robi? Dobra, dojechano. Muszę sobie przybliżyć. Tam tik niszczy Power Cube. Dzięki za free Power Cube'a. I tu jeszcze free Power Cube. Czyli ten tik. Bierzemy te Power Cubesy. Chciałem tej emotki kliknąć. Zawsze mi się myli. Gdzie on to kliknął? Wygrana. Udało mi się. Ile misji wykonałem? Odbierzemy sobie. O, opening mini. Ja chyba teraz dropnę max. Jakby teraz wypadły kredyty. Nie. Ale mamy jeszcze star dropów. O! Bardzo rzadki. O, mam kredyty. Tu jeszcze się znajdą. 100! Może... Epicki, dobra. Ej, skin do Karla! Wyposaż teraz. Wyposaż... Jezu, nie umiem tego powiedzieć. Ej, mityczny! Co to? Skin do Colta kolejny. Skinek. Ej, teraz może być legenda. No. Tak. Fajna legenda. Kredyty! Rzadkiego? Idealnie mi starczy. Mamy nowego zadymiarza. Max. Dobra, nie będę tego czytał, bo mi to zajmie 2 minuty. Ja bym sobie wybrał...
Ja sobie chyba Griffa wybiorę. Dobra, gramy. Bym chciał to Max przetestować. Ale to może po tej rundce, no bo Max... Ktoś ma Draco i ma skina do Draco. To jest mroczny ten Draco. To jest najnowszy takiego. No on wyszedł... Kiedy tam... Nie. Chyba nie zginę teraz. Kiedy... Jak wyszedł Draco, to wtedy wyszedł ten skin do Draco. Bo oni tak zawsze robią. Dobra, mam już dwa. Nie, nie mogę tu wejść, no bo... Czy na serio Draco? Dobra, nie rozumiem. Czemu... O, dobra, dobrze, że kliknąłem wyjście, bo chciałem Max. O, Max. Lepszamy. Siódmy poziom, dobra, zagrajmy Max. Może Max jest dobra. Może znerfili... Nie znerfili, tylko że jest teraz lepsza Max, nie? Znerfili to by znaczyło, że ona jest teraz słabsza. I chyba jest słabsza raczej. Bo przecież te power cube to będę niszczył 2 godziny przecież. Ale ma dużo tych. Ile power cube'ów? Dwa były. Ty, ja dwóch załatwiłem. Jak to się stało, to ja nie wiem. Ja się chyba pobawię z tym. Ja się bawię z tym Darrylem. Ja się z nim pobawię. Żeby nie było, że runda 2 minuty. Ejo. Tylko żeby nie skoczył na mnie. Bo wiecie, co się wtedy stanie. I skoczył już wtedy. Przecież ja mam go tak. No i co mi powiesz? Co ty mi powiesz? Jak ja mam ciebie na hita.
Dobra. Zagrajmy jeszcze ostatnią rundkę. W ogóle ja kojarzę jakby ten obraz, nie? Był już w chyba 2 lata temu, coś tak czuję. Bo jak miałem 5 lat, to ja zacząłem chyba w Brawl Stars grać w ogóle. Daj mi zabrać jednego parę cuba.
Need more energy drink.
No i tak, taka była poważna, a teraz taka słaba. Juhu! No i załatwienie. Drogi śledzie. Ona się na mnie używa ta Willow.
Suffering, and I like it.
Co? No ale ten boys. Ostatnia runda.
Go, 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 go!
To widzowie, ostatnia runda. Ja się śmieję, bo Fiduś się położył. Nie wiem, czemu Fiduś się położył, ale dobra. <laughs> Fiduś. No nie załatwiła mnie. Dobra, widzowie. Chcecie więcej odcinków z Brawl Stars, to dajcie łapkę w górę i suba. Cześć!